No, satysfakcja każdego twórcy polega na tym, że odbiorca a, czegoś się nauczył, czegoś doznał.
Obserwujemy, jak fajnie y, y, ludzie się odnajdują w tym. Y, naturalnie dzieci reagują najpiękniej.
Każdy artysta marzy o tym, żeby jego rzeźba czy jego dzieło sztuki funkcjonowało w życiu publicznym, żeby spełniało swoją rolę, żeby... No to dla mnie to jest wielka jakby przygoda, wielkie wyzwanie.
Sympozjum nasze, które powstało w sposób jakiś taki prosty, w sposób właściwie no, kameralny, rozrasta się i w tej chwili już jest to zakres europejski, zakres światowy. Przyjeżdżają ludzie ze świata i mówią, że takich warunków nie znaleźli nigdzie indziej. To o czymś mówi. To mówi o potencjale tej ziemi, tych sponsorów i tych gospodarzy. Przy tej pomocy gościnności Sympozjum Strzegomskie dzisiaj ma szansę być jedno z najważniejszych w Europie jako realizacja dużych rzeźb w granicie. Kiedy kończy się sympozjum, następuje bardzo duże napięcie emocjonalne i z chwilą, kiedy po prostu ostatni dźwig wielotonową rzeźbę stawia na rynku w Strzegomiu czy we Wrocławiu, przychodzi pewne takie wyluzowanie i przychodzi pewna radość i satysfakcja. Kiedy po wielkich trudach ukończenia pracy widzimy zadowolenie i sympatię, zrozumienie i zainteresowanie normalnych, zwykłych ludzi przechodzących, którzy stają, interesują się i wręcz podchodzą często do nas i pytają, jak się to robi, co to jest, prawda, co to przedstawia. Po prostu sam fakt zainteresowania jest już wielką nagrodą za tą ciężką pracę.
Ja przede wszystkim chciałem bardzo serdecznie powitać wszystkich, którzy przyszliście tutaj do nas. I proszę Państwa, przede wszystkim chciałbym podziękować wszystkim sponsorom, rzeźbiarzy, których zaprosiłem w tym roku na plener, poradzili sobie bardzo dobrze i po prostu teraz niech prace same się bronią. Proszę Państwa, zapraszam do oglądania rzeźb.
Tworząc tego rodzaju rzeźby, czy w ogóle rzeźby, stajemy się trochę takimi do, drogowskazami. A myślę, że dla drogowskazów to chyba najlepsze są, najlepsza jest ilość ludzi przechodzących obok lub przejeżdżających, którzy po prostu wybierają tę drogę, a nie inną.
Wręcz całe pokolenia ocierają się o, o tą rzeźbę, przechodząc.
My podajemy kod, odbiorca go odkrywa bądź nie. Ten kod to jest nasza wrażliwość, to jest nasza myśl, to jest cała masa przeżyć, które gdzieś tam pakujemy do tego obiektu, do tego kamienia. Artyści to są dziwni ludzie, ponieważ właściwie zrobią coś i się bardzo z tego cieszą, a równocześnie cieszą się z każdego gestu, z każdego człowieka, odbiorcy, który po prostu staje na jego drodze.
Sztuka właściwie no, ma taką rolę do spełnienia, ma nas jakby przybliżyć do, do tych wartości życia, sensu życia.
Chciałem pokazać Państwu też moją rzeźbę, moją biżuterię, która jest motorem tego wszystkiego, czyli mój motocykl. Odzwierciedliłby on właśnie pewną moją naturę. Motocykl jest bardzo duży i ciężki, tysiąc osiemset pojemność, jest cały wychromowany, pozmieniany na mój własny styl, jest po prostu takim cackiem, biżuterią, jak właśnie cały mój <laughs> świat taki wymuskany. Motorem tego wszystkiego jestem ja, proszę Państwa, Adam Wyspiański.